Cześć. Ponieważ dostałam prykaz z góry, <laughs> że mam przestać performować, a zacząć channelować. Nie wiem do końca, o czym będzie dzisiejszy film, ponieważ będę płynąć z prądem. Na pewno jednak, żeby chociaż trochę dać Ci znać, o czym to będzie, będzie o poczuciu własnej wartości i o pewności siebie i o różnicy między tymi dwoma pojęciami, bo te rzeczy są teraz dla mnie ważne i żywe. Dwa słowa, gdzie byłam, jak mnie nie było. Okazuje się, że nawet prowadząc biznes z serca można się wypalić. I mam takie poczucie, że przez te 2 lata, od kiedy założyłam swój własny biznes, bo dokładnie w kwietniu minęły 2 lata, próbowałam sama siebie wsadzić w jakąś szufladkę. Do tego korzystałam z pomocy mentorów, takich biznesowych stricte. I oni też próbowali mnie <laughs> włożyć do jakiejś szufladki, ale w ogóle wiecie, biorę odpowiedzialność, że ja też dawałam się w te różne szufladki wkładać. I w pewnym momencie trochę straciłam w ogóle taką rachubę i rozeznanie, to kim ja w ogóle jestem? Po co ja tu? To znaczy, to nie jest tak, że ja, wiecie, przestałam wiedzieć, bo zawsze wiedziałam i nadal wiem. Bardzo dobrze wiem, jakie jest moje ostateczne destiny, przeznaczenie. Ale po prostu się zagubiłam, słuchajcie. I ostatnio tak sobie pięknie uświadomiłam, takie fajne zdanie mi przyszło, że tyle osób próbuje mnie wsadzić do jakiejś szuflady, a tak naprawdę nie ma takiej szuflady. Nie ma takiej dużej szuflady. I że tak naprawdę ja przyszłam tutaj po to, z moją rebelską duszą, żeby się wyłamywać schematom i żeby także Was do tego zachęcać, żebyście się wyłamywali schematom, a nie żeby się w te schematy wsadzać. I ja po prostu, słuchajcie, straciłam radość z tego, co robię. Idąc tymi, wiecie, marketingowo-sprzedażowymi powinnościami, że no dobra, to teraz skoro sprzedaję program z etatu do biznesu z serca, no to teraz potrzebuję nagrać wideo na YouTube'a o tym właśnie prowadzeniu biznesu z serca i tak dalej, i tak dalej. I to wiecie, to też nie jest tak, że to przestało mi całkiem sprawiać tak zupełnie radość, nie? Bo tak naprawdę to ja po prostu kocham to robić. Ale mimo wszystko to nie było z takiego pełnego przepływu, z takiego, wiecie, prowadzenia w pełni. I dlatego potrzebowałam zrobić sobie przerwę, żeby to sobie poukładać, bo nie przemyśleć, bo umówmy się, to w ogóle nie jest o myśleniu, tylko bardziej o czuciu. I żeby po raz nie wiem który <laughs> rozsypać się po to, żeby poskładać się na nowo. I nie wiem, czy Wy jesteście też w tym miejscu rozwojowo, ale mam wrażenie, że tak jak wcześniej o glebę uderzałam tak średnio, powiedzmy mniej więcej 2 razy w roku, wydarzały się jakieś takie naprawdę grube procesy transformacyjne w moim życiu, tak Od pół roku mniej więcej to się wydarza co jakieś 2 miesiące, kiedy ja naprawdę osiągam po prostu totalną, wiecie, totalną glebę. Totalnie umieram i totalnie rodzę się na nowo. Więc pytanie, kto z Was też jest w takim miejscu i dajcie znać w komentarzu, jeżeli też jesteście, no to tak wiecie, w kupie raźniej. Mam wrażenie, że tak jak do tej pory jechałam TLK, tak teraz to po prostu pendolino. Co z jednej strony jest dosyć trudne, ale z drugiej strony tak naprawdę to w sumie dobrze, że to się tak szybko dzieje, nie? Że te procesy tak szybko następują. No ale łatwe to nie jest, tak jak powiedziałam. Więc potrzebowałam się rozpaść, żeby się poskładać z powrotem i żeby przypomnieć sobie, że na koniec dnia jedyne, co mnie obchodzi, to to, żebyście byli bliżej Boga. I że moim ostatecznym przeznaczeniem tutaj na ziemi jest bycie przewodniczką duchową i że potrzebuję cały czas mieć ten kompas, pomimo tego, że na dziś nie czuję się w pełni gotowa do tej roli. I to jest totalnie też okej, ale potrzebuję cały czas o tym pamiętać, co jest tym final destiny i co tak naprawdę daje mi największe spełnienie i największą radość. Bo ja uświadomiłam sobie, że choć te inne rzeczy, mówienie, wiecie, o zmianie zawodu, o relacjach, o prowadzeniu biznesu z serca, że to wszystko też jest mi bliskie. Ale na koniec dnia najgłębsze, prawdziwe spełnienie czuję tylko wtedy, kiedy Was prowadzę duchowo. Kiedy mówię o odpuszczeniu kontroli, kiedy mówię o, wiecie, płynięciu z prądem, o poddaniu się życiu, o zaufaniu do siebie i do życia. Tylko wtedy czuję się w pełni sobą i że mówię tak naprawdę to, co powinnam mówić. I jednocześnie, <laughs> ponieważ nadal, wiecie, jesteśmy ludźmi <laughs> i te inne tematy też są ważne, po prostu tak zwyczajnie, więc jeżeli coś będzie dla mnie żywe, to nadal się będę tym z Wami dzielić, bo wiem, że dla Was to też jest żywe. Poza tym, wiecie, ja się bardzo szybko nudzę. To też jest taka prawda o mnie, <laughs> że jakbym z kolei cały czas miała też tylko o tym samym mówić, to ja się po prostu zanudzę na śmierć. I dzisiaj przyszłam właśnie o takim ziemskim temacie powiedzieć Wam, który dla mnie jest właśnie bardzo żywy w ostatnim czasie, czyli o tej pewności siebie i o tym poczuciu własnej wartości, o których mówiłam na początku. I tak, wiecie, zrobiłam sobie notatki i tak sobie, wiecie, powiedziałam, ale to będzie super, bo ja tak autentycznie opowiem o tym, co teraz przechodzę i co jest dla mnie ważne, po czym, <laughs> wiecie, chichot losu. Dzisiaj rano odsłuchiwałam sesję z moim nauczycielem który nie mogłam być na sesji na żywo, więc odsłuchiwałam i który tak zadrwił, no co, i teraz pójdziecie do tych swoich społeczności i tak opowiecie o tych swoich uczuciach i o tych swoich emocjach i o tym, co jest dla was ważne. Wiecie, jakby cały czas to jest dokładnie to, co miałam zrobić, nie? I on mówi, i tak myślicie, że to jest takie autentyczne, że będziecie tacy autentyczni. No, tak właśnie pomyślałam. <laughs> A on się zaczął strasznie z tego śmiać. I mówi, przecież to jest nadal ego gra. Gra ego. To nadal jest, wiecie, o byciu w Matrixie i w tym konstrukcie utożsamiania się z tym ludzkim organizmem, nie? Z tym naszym człowiekiem. I taki moment miałam, kurde, to co ja mam teraz zrobić, nie? <laughs> Co ja mam teraz zrobić? I on mówił po prostu dalej, że tak naprawdę prawdziwa autentyczność dopiero jest wtedy, kiedy my tak naprawdę wszystko to porzucamy, wszystko to odkładamy na bok, te rozkminy ego, te właśnie, wiecie, o tej pewności siebie i o tym w ogóle poczuciu własnej wartości. Odkładamy to po prostu wszystko na bok, bo wiemy, że my i Bóg to jedno <laughs> i nie musisz się już tym przejmować. No i taki moment konsternacji u mnie nastąpił, ale pomyślałam sobie, dobra, kurczę, ale nie jesteśmy jeszcze w tym miejscu. Znaczy, przynajmniej ja nie jestem. Myślę, że większość z Was też jeszcze nie jest w miejscu. I że to jest nadal okej, że to jest po prostu taki etap przejściowy, <laughs> gdzie tak ja potrzebuję i też jakby potrzebowałam się na to bardzo zgodzić, że jestem w takim etapie przejściowym, kiedy już mnie bardzo woła do tego, żeby mówić Wam o Bogu, o połączeniu, o tym, kim tam tak naprawdę jesteśmy, wiecie, jakby o tym poszukiwaniu prawdy i jednocześnie nadal jeszcze moje ego żywe, <laughs> myślę, że większości z Was też, i te ziemskie, ludzkie rzeczy nadal mnie zajmują. I myślę, że nadal Was także zajmują. Więc i myślę sobie, że to jest totalnie okej. Nie? Że po prostu jest to taki etap. Pewnie przejściowy, znaczy na pewno przejściowy. Bo z czasem będzie na pewno u mnie wraz z moją transformacją, moją drogą, będzie więcej tego dążenia do absolutu, tak? Ale tu i teraz, na ten moment, to jest dla mnie żywe i prawdziwe. I ten mój nauczyciel mówi tak, no to już przynajmniej nie mówcie, że to jest autentyczne, tylko powiedzcie, że to jest, że jesteście transparency, że jesteście transparentni. Więc w swojej nieautentyczności i jednocześnie transparentności opowiem Ci o tym, co dla mnie żywe. Także słuchajcie, te gleby tam zaliczyłam w ostatnim czasie, sporo, sporo tego pozaliczałam. I gdy już myślałam, że w zasadzie najgorsze to za mną i już, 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 już witał się z gąską, okazało się, że tak naprawdę nie dotknęłam sedna.
Praprzyczyny wszystkiego. A praprzyczyną wszystkiego w moim przypadku jest brak poczucia własnej wartości. I jeżeli teraz myślisz sobie, nie, to nie o mnie, to znaczy, że tym bardziej to jest dla Ciebie, posłuchaj. Ja po prostu, słuchajcie, pomyliłam poczucie własnej wartości z pewnością siebie. Bo akurat czego jak czego, ale pewności siebie mi odmówić nie można. Dlatego to mi się wydawało takie niepojęte, bo to nie jest tak, że wiecie, nikt nigdy mi nie powiedział i że to nigdy gdzieś tam w terapiach nie wyszło, że ja nie mam poczucia własnej wartości. Tylko ja w to nie wierzyłam, bo mówię, no przecież jestem, kurde, przecież jestem taka pewna siebie. I nadal, wiecie, jak ja to teraz się dzielę z niektórymi osobami, tym, co dla mnie żywe i mówię o tym, właśnie o tym, że dotknęłam tej praprzyczyny wszystkiego, a tą praprzyczyną jest brak poczucia własnej wartości, to ludzie mówią, jakim cudem ty? Jakim cudem? <laughs> Ale cały czas mówimy o pewności siebie. I czym się różni jedno od drugiego? Czy to jest to samo? I czy można jedno mieć, a drugiego nie? Spoiler, można. Poczucie, znaczy pewność siebie budujemy na tym, co osiągamy na zewnątrz, na zewnętrznych osiągnięciach. A w tym to ja na przykład jestem mistrzynią. A wy? Ręka do góry. <laughs> Wzorowa uczennica, stypendium naukowe nawet na studiach. Fantastyczna praca, jedna, druga, trzecia, czwarta. Pani kierownik, 30-osobowy zespół, 392 projekty? Czy, nie wiem, <laughs> po polsku, nieważne. Setki milionów euro. Do tego matka dwójki małych dzieci, ogarniaczka. Pewność siebie level master. Pewność siebie level master. Wystartowała w konkursie. Rzecznik Funduszy Europejskich, pierwszy w Polsce. Kilkadziesiąt ludzi ubiegało się o to stanowisko. Kto wygrał? Mła. Pewność siebie level master. A w środku pustka. I zobacz, czy to nie tobie. I ciary mi idą tak, że... Więc to na pewno jest o części z was. A w środku pustka.
Bo gdy ty budujesz tą pewność siebie w oparciu o swoje zewnętrzne sukcesy, to nie oznacza, że masz poczucie własnej wartości, bo poczucie własnej wartości jest wtedy, gdy ty bez tych sukcesów, bez tych osiągnięć, bez tej kasy na koncie, bez tego pięknego mieszkania, bez tego wszystkiego, co masz w świecie zewnętrznym, nadal czujesz się w pełni wartościowa. Nadal czujesz się wystarczająca. Nadal czujesz się godna miłości. Grube. I <laughs> dla wielu z Was wiem, że to będzie ważne. Czyli jakby czujecie różnicę. Pewność siebie budujemy tym, co na zewnątrz. A co, gdy tego wszystkiego nie masz? Co się dzieje, gdy tego wszystkiego nie masz? I wiecie, <laughs> jakby skąd to pochodzi, to wiadomiks. Nie? <laughs> Wiadomiks, skąd. I ja sobie uświadomiłam, że tak mówili ludzie o mnie i nadal mówią, i ja sama nadal mówię o sobie, że jestem inna, że jestem dziwna, że jestem szalona. To jest w ogóle świeży case. Nawet, kurde, kogoś poznałam w zeszłym tygodniu i mówiąc o sobie, powiedziałam, wiesz, bo jestem taka szalona. W ogóle u mnie tak w rodzinie nawet. A, Agatka to taka szalona. Takie decyzje szalone podejmuje. I wydawałoby się, że tam nie ma negatywnego odcienia w tym, że to nie jest, że to takie pocieszne, trochę żartobliwe. Ale to jest negatywne. Bo jak ty się czujesz, gdy ktoś mówi o tobie, jesteś dziwna, jesteś inna, jesteś szalona? Jak ty się czujesz, gdy ty sama tak o sobie myślisz? Bo ja tak sama o sobie myślałam. I gdy ty tak o sobie myślisz, to jak ty się czujesz? To ty czujesz, że nie przynależysz, że nie pasujesz, że nie wiesz, gdzie jest twoje miejsce. I ja tak się czułam. Ja zawsze chciałam inaczej, inaczej żyć. Miałam marzenia, których, wiecie, u mnie w rodzinie nikt tego nie miał. W rodzie całym nikt tego nie miał. Chciałam inaczej od zawsze. Ale to oznacza, że nie pasowałam. A co my robimy, gdy czujemy, że nie przynależymy? A potrzeba przynależności jest, wiecie, jedną z naszych podstawowych potrzeb. Zaczynamy się dostosowywać.
Zaczynamy wierzyć w to, że to, jacy jesteśmy, tak stojąc nago, <laughs> nie dosłownie, metaforycznie, <laughs> że to nie wystarczy. Że tacy nie możemy być tacy pokochani, nie możemy być tacy zaakceptowani. Więc zaczynamy się dopasowywać. I to nawet całkiem dobrze nam idzie. I nawet możemy zbudować właśnie tą pewność siebie, co ja też uczyniłam. Że możesz być pewna siebie i jednocześnie nie mieć poczucia własnej wartości. Oczywiście możesz mieć i jedno, i drugie, ani nie mieć jednego, ani drugiego. <laughs> I jednocześnie możesz też mieć poczucie własnej wartości, takie, wiecie, głębokie osadzenie w sobie, taką miłość do siebie i nie mieć pewności siebie, to też jest możliwe, choć bardzo rzadko spotykane. Idę o zakład, że najwięcej wśród nas jest takich osób, i to nie dotyczy tylko kobiet, tylko mężczyzn, tak samo, nawet może bardziej, bo panowie są w tym, wiecie, no jak nie ma sukcesu, no to co? No to już nic, nie? Nawet jeszcze bardziej niż kobiety. Że my mamy pewność siebie, a nie mamy poczucia własnej wartości. I nie wierzymy już w to, tacy jacy jesteśmy. My jesteśmy w tej swojej kurna dziwaczności, inności, że nie możemy być zaakceptowani tacy, jacy jesteśmy. I ja, słuchajcie, nawet teraz prowadząc już ten biznes serca, oczywiście jakby stałam się 100 razy bardziej autentyczna niż byłam wcześniej, będąc panią w marynarce w ministerstwie. Ale uświadomiłam sobie, że to nadal nie jest pełnia mojej autentyczności. I jakby tutaj abstrahuję, dobra, od tego, co mówił mój nauczyciel duchowy, że to nadal nie jest autentyczność, bo autentyczność to już wiesz, jestem Bogiem, nie? <laughs> Jakby na chwilę na ten nasz ludzki użytek będziemy tego słowa autentyczność używać. Także taka gwiazdka. Czyli, że wiesz, że ja nadal nie byłam w pełni autentyczna. Nadal chciałam być zaakceptowana. Już tak jak mówię, w porównaniu do tego, co wcześniej, po prostu 1000 razy lepiej to wychodziło. Ale nadal to nie było takie w pełni. Wiecie, co sobie ostatnio uświadomiłam? Na przykład, że ja prowadzę sesje indywidualne i tu się żem zawiesiła, to znaczy, że ciężko mi to powiedzieć, ale dlatego tym bardziej to powiem, bo wstyd karmi się ciszą, że ja czytam z pola, tak? Że ja widzę obrazy, widzę słowa, jestem wzrokowcem, więc u mnie to jest tak, że albo w postaci obrazu, albo w postaci jakiegoś zdania czy słowa. I dlatego ta praca ze mną jest tak skuteczna, bo bardzo szybko docieramy do źródła problemu. Dzięki temu, że mam taki dar. Znaczy, przepraszam, nie mam takiego daru, wszyscy go mamy, ty też go masz, tylko ja mam świadomość, że go mam i go używam. Ale używam go podczas sesji indywidualnych. A ja nigdy, nigdy publicznie I po prostu zaufaj mi, ile mnie to kosztuje, żeby teraz to powiedzieć. Nie powiedziałam. Jestem healerem, jestem uzdrowicielką, czytam z pola i po prostu zaraz się poryczę. Nigdy tego publicznie nie powiedziałam. Wiedzą to tylko klienci, ci indywidualni klienci, którzy ze mną pracowali. Tak samo nigdy publicznie nie powiedziałam, i teraz to już serio będę ryczeć, że jestem przewodniczką duchową i przyszłam tutaj po to, żeby budzić ludzi. No bo kto? Ja? Nie. Ja to nie. No nic, ja to tak. A ja to nie. Ja to nie. Wiecie, i to jest... Czyli już trochę wyszłam, już trochę poza te schematy, poza te szuflady, ale nie w pełni. Bo nie mogę. Z lęku przed odrzuceniem, przed oceną, ze wstydu. I zobacz, to jest mój przykład, ale zobacz na sobie, gdzie ty nadal nie pokazujesz siebie prawdziwej i siebie prawdziwego, bo to tak samo dotyczy facetów. Gdzie nadal jeszcze trochę udajesz? Już może niewiele, już może tylko tyle, ale nadal. I czytam teraz ważną książkę, podzielę się niebawem nią z Tobą. <laughs> I przeczytam takie zdanie, które zaczęło we mnie proces. Znaczy w ogóle dużo teraz robię z tym poczuciem własnej wartości i będę Wam to przekazywać jakby po kolei, nie wszystko naraz. Więc ja najpierw na sobie przetestuję, <laughs> a potem już pierwsze rzeczy mam zrobione, więc już pierwsze kroki tak naprawdę mam gotowe i w kolejnych tygodniach, czy tam w kolejnych odcinkach, wszystko jedno, będę Wam pewne rzeczy przekazywała. Ja przejdę pierwsza, a Wy za mną, dobra? Tą drogę. Ale opowiem już dziś o zdaniu, które przeczytałam i które po prostu coś ważnego <laughs> we mnie zrobiło, gdzieś jakiś shift, wiecie, w perspektywie nastąpił. Nie jesteś szalona, jesteś pierwsza. I ja po prostu miałam taki moment aha, to było takie głębokie. I to jest super pomysł na tytuł na film na YouTube'a, więc kolejny film, czy tam któryś w kolejności będzie taki właśnie, nie jesteś szalona, jesteś pierwsza. Że zaczęłam na tą swoją inność, na to swoje jesteś szalona, bo nie chcę na przykład żyć w związku, w którym nie ma miłości i wsparcia. Nie uważam, że to jest dobre dla dzieci, bo nie chcę pracować w pracy, która nie daje mi spełnienia i satysfakcji i po prostu siedzę i zastanawiam się, po jaką cholerę ja to robię. Ja po prostu tak nie chcę.
I zaczęłam wierzyć w to pomału. Wiecie, to nie jest czarodziejska różdżka. Że ta inność, że ta dziwność jest moją mocą, a nie słabością. Bo co zamiast powiedzieć o sobie jesteś szalona, jesteś inna, jesteś dziwna, jesteś specyficzna, powiedzieć jestem liderką, jestem rebelką, jestem innowatorką, jestem wizjonerką. Lepiej brzmi. Czy w to uwierzysz od razu? Nie. <laughs> Gwarantuję Ci, że nie. <laughs> Ale trochę się już zmieni. I tak jak mówię, będziemy nad tym pracować. A z racji tego, że to jest temat dla mnie żywy, to będę się na pewno dzielić i jednocześnie nie gwarantuję, o czym będzie kolejny film, bo może przyjdzie mi coś zupełnie innego, bo ja po prostu zrozumiałam, że dla mnie jedyny, jedyny sposób robienia tego wszystkiego, po co tu przyszłam, to jest podążanie za radością. I zresztą tego uczę ludzi. Podążaj za radością. A ja przestałam podążać za radością. Zaczęłam robić to, co należy. To, co mi mentorki biznesowe mówiły. Żeby zarobić pieniądze, to musisz teraz zrobić to, to i to i to. I zakładałam tą czerwoną sukienkę, w której tak ładnie wyglądam. Wiecie, tutaj na YouTubie ja tak naprawdę najmniej performowałam. Najmniej. Może dlatego mam tutaj największą społeczność i może dlatego najbardziej kocham to miejsce. Bo najbardziej mogę tu być sobą. Ale jakbyście poszli na mojego Instagrama, to tam jest ładny obrazek. Ładny obrazek. I nastąpiła eureka. Dlaczego ja taki mi nie przyrasta ta społeczność na Instagramie? Może właśnie dlatego, że nie pozwalam sobie być sobą. Więc będę teraz, obiecuję sobie, <laughs> iść za radością, więc nie wiem, o czym będzie następny film, bo będzie o tym, co będzie dla mnie prawdziwe, żywe i tyle. I tyle. <laughs> I jednocześnie poczułam, że jedynym projektem, znaczy nie, że tak, są trzy rzeczy, które obecnie sprawiają mi radość, więc te trzy rzeczy będę obecnie robić. Pierwsze to są nagrania tutaj na YouTube'a. Mam, słuchajcie, teraz falę inspiracji, po prostu milion rzeczy mi przychodzi, więc po prostu będę nagrywała. A może będę nawet częściej niż raz w tygodniu rzucać filmy. Kto wie? Druga rzecz, która sprawia mi radość, to są sesje indywidualne, bo widzę, co to robi ludziom. Właśnie między innymi dzięki temu, że czytam z pola i to po prostu szybciej pewne rzeczy możemy zobaczyć. Więc jeśli to jest to coś, co z Tobą rezonuje, i to też jest zupełnie nie to, co mnie uczyły mentorki. Mentorki biznesowe mnie uczyły. Nie mów do ludzi, jeśli to czujesz albo jeśli to z Tobą rezonuje, to wtedy do tego dołącz. Jaki to jest call to action? Musi być, masz dołączyć, dołączaj.
Lubicie taki marketing? Dobrze się czujecie, gdy ktoś was <laughs> puszuje do czegoś, zmusza, wywołuje takie poczucie, że wiesz, zaraz, zaraz już się skończy, zaraz, zaraz już się skończy oferta, że tylko do dzisiaj, tylko do dzisiaj 50% zniżki. Ja poczułam, że mnie to brzydzi, że ja tak nie chcę, nawet jeżeli to jest skuteczne, trudno. Będę prowadziła ten biznes po swojemu. Nie wiem, gdzie mnie to zaprowadzi, nie mam zielonego pojęcia. Dam Wam znać. Na pewno, słuchajcie, to co jest pewne, to na pewno się tym podzielę. <laughs> Więc będziecie wiedzieć, <laughs> na ile moje rebelskie podejście się sprawdziło, a na ile nie. Więc drugą rzeczą są te sesje indywidualne, więc wbrew temu, co mi mówią moje mentorki zawodowe, powiem tak, biznesowe. Powiem tak, jeśli czujesz, to napisz do mnie. I trzecią rzeczą, która sprawia mi ogromną radość, jest społeczność JOY, którą utworzyłam pod koniec marca, to jest świeże dziecko, czyli społeczność osób przebudzonych i przebudzających się. Czuję, że jeśli jesteś, nie powiem, że dziwna, specyficzna, <laughs> inna, tylko jesteś wizjonerką, <laughs> jesteś liderką i chcesz inaczej i płynie we krwiobiegu tobie wolność i radość, tak bardzo jak mi, to to jest miejsce, gdzie możemy się tam razem zjednoczyć i razem ze sobą być wśród takich osób, które myślą i czują podobnie. I jest nas tam już 10 osób, tak cudownych, że to przerosło moje oczekiwania. Chyba 3 live'y już były, spotkania na żywo. Pierwsze takie wprowadzające, ale tam też dużo było ważnych rzeczy. Drugi był, słuchajcie, o najbardziej skutecznych narzędziach transformacji i wiem, że on dla dziewczyn był ważny. I trzeci, no totalnie przepiękny, o zaufaniu do życia, do siły wyższej, który zamienił się w absolutną magię, bo i ja odważyłam się do tego, żeby podzielić się swoimi duchowymi przeżyciami, między innymi spotkaniami trzeciego stopnia z istotami niematerialnymi. Także jak ktoś chce to obejrzeć, to wszystko to, co się do tej pory działo w tej naszej grupie, tam jest. Więc wykupując dostęp nawet na jeden miesiąc, jednocześnie masz też już dostęp do wszystkiego, co tak naprawdę tam jest. I w najbliższy wtorek o godzinie 20 będzie kolejne spotkanie na żywo, tym razem o intuicji, czym ona jest i jak się z nią połączyć. Ta przestrzeń daje mi wielką radość, więc na pewno będę ją rozwijać. I jeśli znowu powiem totalnie niemarketingowo, jeśli czujesz, że to jest przestrzeń dla Ciebie, to dołącz do nas i jak zawsze zostawię szczegóły w komentarzu pod filmem i w opisie filmu.
Postanowiłam też olać to, że najlepiej oglądają się na YouTubie filmy między 10 a 15 minut i pilnować sama siebie, limitować, jeżeli pomimo tego, że chciałam powiedzieć więcej, to mówiłam jednak mniej, no bo jednak najlepiej oglądają się filmy między 10 a 15 minut. I don't care. I dzisiaj wyszło mi prawie pół godziny i trudno, świetnie. <laughs> Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, to zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz. Mega jestem ciekawa, czy to, co mówiłam o pewności siebie, poczuciu własnej wartości, albo w ogóle o czymkolwiek innym mówiłam, to w jakiś sposób jest też Twoje. Wiem, że na pewno części z Was jest, <laughs> bo to czuję. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj, proszę. Chciałabym, żeby te treści docierały do jak największej ilości osób. No i przede wszystkim zostań ze mną, bądź kolejnym razem. Do zobaczenia.